Oczy Komisji Europejskiej skierowane są na Szczecinek. To skutek petycji Stowarzyszenia Ekologicznego Terra w sprawie skażenia powietrza. Bruksela poprosiła władze polskie o wyjaśnienia, a jutro z sytuacją zapozna się Sejmowa Komisja Ochrony Środowiska. Marcin Urban.
Gdyby przeciętny turysta wierzył w takie reklamy, w Szczecinku mógłby się nieźle przejechać. Bynajmniej nie na nartach wodnych. Miejskie kąpielisko jeszcze w niedzielę było zamknięte z powodu skażenia bakteriami coli. Dziś niewielu jest odważnych, by tu pływać. Sielankowa atmosfera to tylko pozory. W rzeczywistości unoszą się w niej ponadnormatywne ilości pyłów i benzoapirenu, a także amoniak i formaldehyd.
Ja wiem, że mieszkańcy Szczecinka nie lubią, żeby ich porównać do innych miast, ale niewątpliwie tych miast jest dużo w Polsce, gdzie te przekroczenia występują.
Najnowsze dane o stanie środowiska w powiecie szczecineckim wojewódzki inspektor ochrony środowiska przedstawi w środę w Sejmie.
Online amoniaku. Jeżeli porównamy te wyniki amoniaku do wyników, które ma
Sejmowa komisja wysłucha także członków Stowarzyszenia Terra, którzy zarzucają lokalnym władzom brak współpracy na rzecz ochrony środowiska.
Zapytamy się pana marszałka, dlaczego do dnia dzisiejszego nie chciał spotkać się z nami i dlaczego nie bierze naszych argumentów pod uwagę.
Z kroniką nie chciał rozmawiać burmistrz Szczecinka.
Nie będzie żadnych oficjalnych komentarzy w tej sprawie.
Jego rzecznik zapowiedział, że w Warszawie wspólnie z przedstawicielem Urzędu Marszałkowskiego burmistrz powie, co zrobił, by poprawić sytuację ekologiczną.
Wszystkie nasze decyzje, które są, one są w granicach prawa. Standardy powietrza, które są określone prawem, one są zachowane.
Na posiedzenie komisji wybiera się też przedstawiciel szczecineckiego Kronospanu, producenta płyt wiórowych. To właśnie ten zakład jest oskarżany o produkcję zanieczyszczeń i odorów.
Zadbaliśmy o to, żebyśmy mogli w tym posiedzeniu uczestniczyć i zamierzamy zjawić się w Warszawie i odpowiedzieć na ewentualne pytania posłów.
Sejmowa komisja może przyjąć opinię o stanie środowiska w Szczecinku, a następnie skierować ją do Komisji Europejskiej lub jedynie wysłuchać zainteresowanych stron. Bruksela, jeśli uzna sygnały mieszkańców i wyniki badań za realne zagrożenie, może wezwać polski rząd do niezwłocznej poprawy sytuacji. Lokalne władze powinny w końcu wyciągnąć wnioski z faktu, że brudami wprawdzie w powietrzu, ale na ich podwórku zaczynają się interesować urzędnicy z Brukseli. I lepiej by zrobiły to, zanim jakiś turysta wyciągnie tu nogi. Szczecinek, Marcin Urban.